Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, oglądaliśmy pewnie w większości te sceny, nie powiem gorszące, bo, bo ja się z tego spodziewałem, że w końcu coś takiego będzie, z tych występów pana sędziego Andrzejewskiego, człowieka związanego z Prawem i Sprawiedliwością, który bronił pani sędzi, neosędzi Manowskiej w Trybunale Stanu. Wiecie Państwo, widzieliśmy te zachowanie, kiedy pan Andrzejewski, nie wiem, czy go można nazywać sędzią, krzyczał, używał wyrazu cholera. Wiecie Państwo, no, my często używamy takich, takich określeń, ale w sądzie nie słyszałem jeszcze, żeby któryś sędzia używał takich słów. Byłem w różnych sądach, widziałem różnych ludzi. Natomiast te zachowanie pana Andrzejewskiego było typowe dla ludzi, którzy chcą rządzić Polską. Ja nie mam tutaj jakiegoś, jakiejś obsesji na punkcie ageizmu. Ponad osiemdziesięcioletni pan, który nie przyjmuje żadnej krytyki w sytuacji, kiedy oni tymi swoimi numerami chcą doprowadzić do tego, żeby pani Manowska nie mogła odpowiadać jak każdy obywatel. To znaczy trójka sędziów wyłącza pozostałych dwunastu sędziów i później nigdy nie będzie pełnego składu, który mógłby się zajmować sprawą pani Manowskiej. I oni czekają, żeby to wszystko porozwalać. Kiedy ten pan bije pięściami po stole, kiedy później podrywa się, przebiega, uderza w krzesło, czy tłucze tak w to krzesło sędziego, który praktycznie dobrze zachował równowagę, bo mógłby nie uderzyć od stół, czy spaść pod, pod stół. Ja tak się zastanawiam, co by było, gdyby ten sędzia się nie odsunął, by nie mógł akurat i on by nie mógł przejść. Nie wiem, biłby go teczką, nie, nie wiem, co by mu robił. Tak zastanawiam się. Później pobiegł dalej i mówił o tych kolegach. Co się działo wcześniej, ja nie wiedziałem w ogóle, co się działo wcześniej. Tutaj Państwu zaraz powiem. To też były działania bezprawne. I szanowni Państwo, później okazało się, że pan sędzia skorzystał z pomocy medycznej. No ja rozumiem, zdenerwował się i musiał skorzystać. Tutaj nie mówi się o tym szczegółowo. To jest jego prawo, prawo do tajemnicy odnośnie swojego stanu zdrowia. No wobec mnie to, to prawo nie jest przestrzegane, ale ja, wiecie Państwo, jak patrzę na, na te wszystkie historie związane z Ziobrą, to ja bardzo chętnie pozwalam na to, żeby Państwo, jeżeli chcecie, znali wyniki dotyczące mojego stanu zdrowia. Tym bardziej, że szkalują mnie i chcą na tej podstawie krzywdzić, że ja mam inny stan zdrowia niż, niż tutaj jest deklarowany przez lekarzy. I, ale przepraszam za tą dygresję, to nie o mnie chodzi. I wiecie Państwo, gdybyście byli uprzejmi zobaczyć, ta, to zachowanie pana Andrzejewskiego jest takie samo jak zachowanie Jarosława Kaczyńskiego. Jarosław Kaczyński, kiedy coś idzie nie po jego myśli, no, w równie ważnym miejscu jak Sąd Najwyższy i Trybunał Stanu, czyli w Sejmie, wybiega, chce zająć miejsce na mównicy, jak to się mówi, bez żadnego trybu. Pamiętacie Państwo tą sytuację, którą chciał rozładować mecenas Giertych, kiedy zajął pierwszy tę mównicę, planowo zresztą, bo on miał mówić i Kaczyński chciał to zrobić wcześniej i on żartował sobie i mówi, mów mi wuju. Kaczyński w bezsilności tłukł tymi piąstkami, denerwował się bardzo, szalał, e, tam wyczyniał, wyczyniał różne, różne mm, dziwne takie gesty. Nie wiem, czy pamiętacie Państwo, jak bardzo oględnie o tym mówić, on tak e, bił piąstkami o, o ten pulpit i gdzieś tam to wyglądało kuriozalnie, bo znajdował się mniej więcej tak twarzą na, na wysokości rozporka mecenasa Giertycha. Ale spowodował reakcję sali, wrzaski, morderca, inne te wszystkie historie. Wiecie, no, w sytuacji, kiedy mm, sam wywołał sprawę związaną z tym, że po śmierci pani Barbary Skrzypek oskarżył oczywiście o doprowadzenie do tej śmierci panią prokurator Ewę Wrzosek. I wtedy, kiedy został wezwany do prokuratury, która podjęła to śledztwo, mam nadzieję, że dokładnie wyjaśni okoliczności, poleciał tam wściekły. Wściekły, bo to była na tę wściekłość, nie hamuje się absolutnie z niczym. E, On tam zaczął mówić o Norymberdze, no de facto chodziło mu o przywrócenie kary śmierci, zaczął straszyć panią e, prokurator e, Wrzosek, zaczął straszyć Giertycha, mecenasa Giertycha, innych ludzi. Zachowanie było takie samo jak tego sędziego. Takie samo jak tego sędziego. Zrozumcie, że jeżeli coś idzie nie po ich myśli, to później oni są wytrąceni z równowagi. Zobaczcie, że Błaszczak, poseł Błaszczak, dawny minister obrony narodowej, jednak wygłosił takie oświadczenie, że to przez to zachowanie pana mecenasa i pana sędziego Dubois, czy pana mecenasa Rosatiego i innych, wiecie, tutaj został wyprowadzony z równowagi. Wiecie Państwo, no zawód sędziego no jest takim zawodem, że są różni ludzie i mogą ich wyprowadzać z równowagi. Ale jeżeli mówić o niezwykle kulturalnych <laughs> ludziach, którzy naprawdę ciężko ich posądzić o to, żeby zachowywali się jakoś no, niezgodnie z, powiedzmy, z savoir-vivre'em, czy, czy mm, używali jakichś, jakichś brzydkich określeń, czy bez szacunku e, traktowali salę e, sądową, to tutaj, no, jeżeli oni są wytrącani z równowagi, no to może czas już odejść. E, Ale to nie wszystko, bo te metody, które tam zostały zastosowane, no były, no moim zdaniem powinny być badanie, badane przez prokuraturę. Zobaczcie Państwo, co tam zrobiono. Czytam za Wirtualną Polską. Awantura na posiedzeniu Trybunału Stanu. Kilku sędziów nie wpuszczono na salę. Początkowo na salę nie wpuszczono między innymi Dariusza Rosatiego i Jacka Dubois. Ochrona oraz pracownicy Sądu Najwyższego odmówili wstępu do sali narad niektórym sędziom, w tym Dariuszowi Rosatiemu i Jackowi Dubois. Na nagraniu udostępnionym przez dziennikarza R M F F M Tomasza Skorego widać dokładnie, co się działo. Kto pani zabronił nas wpuszczać na posiedzenie, na które mamy wezwanie? Nazwisko osoby, która nas zabroniła wpuszczać, mówił do pracownicy administracyjnej Trybunału wiceprzewodniczący Trybunału Stanu Jacek Dubois. Podkreślił, że jest wiceprzewodniczącym i ma wezwanie. Tak, bo szanowni Państwo, w piątek dokonał się ten, no trzeba powiedzieć, to pisowskie działanie, że trzech sędziów wyłączyło pozostałych, ale oni mieli wezwanie, mieli wezwanie i istnienie obowiązkowe do y, Trybunału. Wówczas kobieta odpowiedziała, że nie może ich wpuścić, ponieważ tak polecił sędzia Trybunału Stanu Piotr Andrzejewski, czyli ten pan, który traci równowagę. Wy rozumiecie Państwo? No to jest coś niebywałego. A gdzie jest teraz pan Piotr Andrzejewski? Dopytywał Dubois. Zapraszam Państwa na salę, on jest w sali obok, wyjaśniła, wskazując inne drzwi. Dubois zapytał raz jeszcze, czy zostaną wpuszczeni na salę wejściem, z którego zawsze korzystają sędziowie i gdzie mają swoje togi. Czy umożliwi nam pani wejście tam, gdzie pracujemy? Mówi Dubois. Nie, odpowiedziała pracownica. Na czyje polecenie?
Piotra Andrzejewskiego. Czy pan Piotr Andrzejewski uniemożliwia funkcjonowanie Trybunału? Nie odpowiem panu na to pytanie. Ostatecznie sędziowie w togach zasiedli na swoich miejscach. Jak pisaliśmy na sali rozpraw Trybunału Stanu, oprócz Andrzejewskiego byli również Józef Zych i Piotr Sak. I tutaj wówczas Jacek Dubois zabrał głos, ale przerwał mu Andrzejewski. Do cholery proszę zamilknąć, dosyć tego, proszę nie przeszkadzać, obowiązuje kultura na tej sali. Do cholery kultura obowiązuje. Nie? Kultura nie polega na tym, aby niedopuszczenie członków organu, aby nie dopuszcza, nie dopuszczano członków organu, odparł Dubois. I tutaj, szanowni państwo, pamiętacie państwo te, te, te wrzaski, te zachowanie takie, no naprawdę ja pierwszy raz widziałem takie zachowanie w sądzie, chociaż ja już w sądzie doznałem różnych zachowań sędziów. Pamiętam, że pani sędzia Joanna Grabowska, ta udziałowiec Telewizji Republika, która sądziła mnie w tej sprawie, gdzie dopisano mnie do gangu przebierańców, później mnie z niej wypisano. I wtedy, kiedy ja złożyłem wniosek o wyłączenie pani sędzi, ponieważ właśnie jest udziałowcem Telewizji Republika i w związku z, z obawami o jej bezstronność, dalej prowadziła to postępowanie, pomimo tego, że pan mecenas Pietrowski tłumaczył, że to jest obarczone tutaj tym, że być może te wszystkie czynności będą nieważne, które ona robi, powinna przerwać. W tej chwili ona robiła to, ale tak się zezłościła na mnie, że u mnie leżał przede mną taki pugilares na okulary. No, wielokrotnie sprawdzony, bo to była sala, e, ściśle tajne posiedzenie. Ja nie mówię o, o szczegółach, tylko mówię o, o okolicznościach. Nie mówię o, o tym, mówię o wniosku, który jest publiczny. I wiecie Państwo, zobaczyła ten pugilares i wcześniej go nie kwestionowała i zaczęła krzyczeć. Proszę zabrać go, proszę wynieść, proszę go sprawdzić. To tak właśnie odreagowała. Właśnie w ten sposób odreagowała, że e, zabrano mi ten e, opakowanie do okularów. <laughs> Ja tak patrzyłem na tą, tą małostkowość i widać było, że pani sędzia też jest wyprowadzona z równowagi. Także jak widzicie, to są te wszystkie e, typowe działania dla ludzi z otoczenia Jarosława Kaczyńskiego. To są ci, którzy są tak wyprowadzani z równowagi. My nie jesteśmy wyprowadzani z równowagi. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i nie, nie chcę was wyprowadzić z równowagi, ale wy jesteście inni. <laughs> Dziękuję, proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.